Cześć Wam! Dzisiaj film o szczepieniu brzoskwiń na mirabelkach. Potrzebujemy cztery rzeczy. Dobrą brzoskwinię. Może macie jakiegoś sąsiada, który ma takie fajne drzewo jak to. Dwa. Potrzebujemy mirabelkę, podkładkę, siewka brzoskwini może być. Oraz potrzebujemy ostry nóż, może być tapeciak jak nie macie, ale musi być mega ostry. I tasiemkę taką foliową do zawiązania tego wszystkiego. I to jest wszystko, co będzie Wam potrzebne. Jeżeli chcecie wywalić mirabelki, macie ich za dużo, nie lubicie ich, to koniecznie zanim je usuniecie, obejrzcie sobie ten film. Pierwsze, co potrzebujemy, to dobrą brzoskwinię, owocującą tak ładnie jak ta. I tak z ciekawości zadam Wam pytanie, jak myślicie, w jakim wieku jest ta brzoskwinia? Ile trzeba czekać, żeby mieć takie ładnie, tak ładnie owocujące drzewko? Dajcie w komentarzu swój, ile obstawiacie tej brzoskwince. Już mamy na nią owoce takiej wielkości. Ok. Hmm. Szczepienie polega na tym, że na tej dobrej brzoskwini, którą chcemy przenieść do siebie na mirabelkę, szukamy mocnego wilka. Wilki to są tegoroczne przyrosty. Poznamy je po tym, że one są zielonymi częściami na końcach i są proste i mają tylko liście, nie rozgałęziają się. I taki wilk dobrze by było, żeby on był gruby, tak? Tu mamy na przykład trzy wilki, także z tych trzech wybieramy ten najgrubszy, czyli ten ja bym wybrała. I pąki, które będziemy szczepić, to są te pąki tutaj w kącie liści. O, w tym dokładnie miejscu jest ten pączek, który będziemy szczepić. I zaraz Wam to pokażę. Jeżeli nie macie tasiemek do szczepienia, to wystarczy też z takiej zgrzewki sześciopaka, z tej folii po wodzie na przykład wyciąć sobie takie tasiemki, paseczki, żeby to wyglądało mniej więcej tak. Tutaj to jest akurat tasiemka taka okulizacyjna w tym celu jest wyprodukowana. Ona jest taka elastyczna, przezroczysta, ale coś takiego spokojnie właśnie z takiej zgrzewki po wodzie możecie sobie wyciąć i to też się sprawdza. W awaryjnych sytuacjach też używałam, jest super. Ok, przejdźmy do, do konkretów już. Jeżeli macie taki właśnie pęd i sobie go pobraliście u sąsiada, ale sąsiad mieszka daleko, musicie go przewieźć do siebie, to pobieramy taki pęd i ucinamy blaszki liściowe, ale zostawiamy ten ogonek, tu zostawiamy, a ucinamy tylko blaszkę E, tak, żeby on już nie parowała ta część, żeby nam nie wysechł ten pęd, który, a tak naprawdę chodzi nam o pączek tutaj. Pozbawiamy liści i zaraz Wam to już pokażę. Jeden sobie, żeby było szybciej naszykowałam. I, mm, i proszę bardzo, Wam już tu pokazuję. Tak wygląda taki pęd po obcięciu. To potrzebujemy z tej szlachetnej brzoskwinki, z tej odmiany, którą będziemy szczepić, na metodę okulizacji. Termin tego szczepienia jest właśnie teraz, czyli lipiec, sierpień. To musi być taki termin, żeby nam drewno odchodziło od łyka i zaraz to Wam pokażę. I jeżeli macie taki pęd, musicie go przewieźć, najlepiej go użyć od razu, no ale nie zawsze można. Wtedy zawincie to w jakąś szmatkę albo mokry ręcznik papierowy, w folię i możecie przechować w lodówce na przykład na następny dzień i jeszcze będzie się nadawał do szczepienia. Im dłużej będziecie go przechowywać, tym szanse będą mniejsze oczywiście, ale da się to też troszkę wydłużyć mu żywotność. I teraz na czym polega to szczepienie? Najpierw możecie na jakiejś gałązce dowolnej sprawdzić, czy drewno dobrze odchodzi od łyka. Ja to już sprawdziłam. Jak widzicie tutaj, zobaczcie, już właśnie zrobiłam takie szczepienie jedno, więc bliżej może daj. Jeszcze bliżej. I e, tak to powinno wyglądać docelowo. Ja już e, wiem, że to drewno od łyka dochodzi dobrze, więc od razu zacznę szczepić. Do szczepienia potrzebujemy taki pęd, najlepiej taki sam wilk, jak, jak szukaliśmy na brzoskwini. Tu niestety te wilki są bardzo, bardzo cienkie, ponieważ ona była przycięta, ta, ta mirabelka, i mamy bardzo dużo drobnych takich wilczków i one są za cienkie, nie ma to bardzo jak nawet na tym zaszczepić. Dlatego ja użyję ten już rozgałęziony pęd, czyli dwuletni, ale jeżeli macie mocny, silny wilk, to proponuję na nim to zrobić. No zobaczymy, czy się uda to zrobić na takim starszym pędzie też. Nic nie tracę. Mam. Hmm. A mogę zyskać fajną brzoskwinię, więc zróbmy to na starszym drewnie. To, co jest właśnie tu ważne, to nacinamy, szukamy takiego miejsca, gdzie nie ma innych pąków i w to miejsce nacinamy na literę T.
O, może tutaj zrobimy. Czyli no, robimy nacięcie poprzeczne, a następnie nacinamy wzdłuż, tak około półtora centymetra, dwa centymetry. I właśnie teraz zobaczcie, daj jak najbliżej się da. Zobaczycie tutaj, że odchodzi to drewno od łyka nam ładnie i pod spodem to się ładnie rozwarstwia, nie trzyma się mocno i pod spodem jest takie błyszczące, ładne drewno. Mam nadzieję, że to widzicie i to znaczy, że termin jest ok na szczepienie tą metodą, czyli okulizacją, bo inne metody szczepimy kiedy indziej. Teraz, jak mamy już to tutaj takie nacięcie zrobione typu T, to wracamy do naszego patyczka, z którego będziemy pobierać te zrazy. Zawsze robimy to od dołu. Sprawdzamy, czy pąk wygląda zdrowo. Ja wybieram sobie na przykład ten. Wygląda dość dobrze. Zawsze tniemy od dołu. Jednym cięciem najlepiej, takim wzdłuż, żeby zebrać jak najcieńszą warstwę tej skórki razem z tym pąkiem. I właśnie zaczynam tak z półtora, ja tak zaczynam z półtora centymetra niżej. I jedziemy jednym takim pociągnięciem. I teraz bardzo ważne jest, żeby złapać sobie od razu za ogonek i nie dotykać tej części, tej części gładkiej, którą ucięliśmy ręka, rękoma. E, ok, przenosimy to, trzymając właśnie za ten ogonek liścia. To powinno wyglądać tak, że e, w ten sposób. Jak widzicie, cieniutki taki, taka skórka. I teraz tą skórkę wracamy tu, wyostrzy, idę jak najbliżej. Widać?
Mhm.
I teraz wkładamy tutaj od góry, trzymając za ogonek, wsuwamy to nasze szczepienie. I trzeba wsunąć tak mocno, żeby pąk schował nam się poniżej tego poprzecznego napięcia, nacięcia, które robiliśmy, tak przynajmniej ze dwa milimetry, żeby to było niżej. I wtedy nadmiar tego, tutaj tej gałązki delikatnie ucinamy, tak żeby nam to tu odpadło i zostało szczepienie.
Ok. Następny etap. Będziemy to wiązać tasiemką. E, I ja to robię tak, jak ktoś możecie sobie zwolnić ten film prawdopodobnie, jakbym robiła coś za szybko. E, jeszcze może pokaż dokładnie, jak to wygląda. Jak to docelowo wygląda. O, dobra, teraz widać. Tak to ma być. Tak to ma wyglądać. Ok, dobra. I wiążemy. Wiążemy tak, że ja tutaj nie robię żadnego węzła, tylko to zaciskam wokół siebie tą tasiemkę. I e, ważne jest, żeby to tak zacisnąć, żeby e, nie zawiązać tego ogonka i pączka, tylko żeby on nam został na wierzchu. Natomiast żeby ten pąk w razie czego jakby wystartował nam za szybko, to jeszcze wyszedł. On powinien wystartować dopiero na wiosnę następnego roku, ale, ale jakby wyszedł za wcześnie, to musi mieć tu drogę wyjścia. Ok. I zaciskamy dość mocno, żeby to dobrze przylegało nam. A następnie robimy taką pętelkę, przeplatamy e, tą tasiemkę i zaciągamy w tą samą stronę. To się wtedy ładnie samo zaciska bez węzłów, ale możecie też zawiązać. Nie ma to dużego znaczenia. Ważne, żeby było tak zabandażowane, że właśnie, żeby tu nad pąkiem było widać taką dziureczkę. I to gotowe. Tak to powinno wyglądać. Teraz co dalej z tym robimy? Dalsze postępowanie jest takie, że zostawiam to sobie, daję sobie rosnąć, wszystko jedno jak w tym momencie tej mirabelce, natomiast zimą usunę wszystkie te boczne gałęzie z tej mirabelki, wszystkie nadmiarowe i właśnie pod koniec zimy sprawdzę sobie, czy te szczepienia się przyjęły. Już powinno być widać, że na przykład ono całkowicie zczarniało, uschło tu i jest tylko blizna po tym szczepieniu pusta. No to wtedy wiadomo, że się nie udało. Natomiast jeżeli Wam się tutaj uda, zobaczycie, że tutaj ten pączek dalej siedzi, możecie go zadrapać, zobaczyć, czy jest zielony, delikatnie bardzo, to, to wtedy znaczy, że się udało i wtedy ucinamy tutaj z centymetr nad szczepieniem O, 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 o. Ucinamy centymetr nad szczepieniem sobie właśnie te, tą gałąź, tak żeby te hormony wszystkie wzrostu obudziły nam właśnie te, one budzą zwykle najwyższy pąk i to będzie nasz pąk brzoskwiniowy. I tym sposobem podmienimy i już w przyszłym sezonie tu będzie rosły, będą tylko pędy mirabelki, fu, brzoskwini, przepraszam, a mirabelka zostanie zupełnie przyhamowana, wycięte te części mirabelkowe. Tutaj widzicie, jak macie taki busz jak ja, możecie właśnie wybrać te pionowe pędy i, i na nich sobie zaszczepić, żeby mieć przyszły pień drzewka ładny. Możecie zrobić więcej tych kopii, jak się, zwłaszcza jak się uczycie, żeby mieć pewność, że na pewno któreś z nich się przyjmie. Możecie też zaszczepić kilka odmian na jednym drzewku. To też jest fajna opcja, zwłaszcza jak nie macie za dużo miejsca na, na różne gatunki, na przykład owoców brzoskwiń, a, a to możecie mieć wszystkie na jednym drzewku też. Okej, hmm, jeszcze z takich może rzeczy od razu tutaj powinno już być widać, czy ten szczep się przyjmie, czy nie. Jeżeli Wam ten ogonek zżółknie i odpadnie, to zwykle znaczy, że jest wszystko ok. Natomiast jeżeli szczarnieje, to już można się trochę martwić. No ale i tak nic tutaj do stracenia nie ma, żadne ryzyko, a można zyskać takie fajne drzewko, więc wydaje mi się, że warto. Ok, mam nadzieję, że najważniejsze wszystko Wam powiedziałam. Zachęcam do eksperymentowania. Nie jest to wcale takie trudne. I powodzenia.